Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie, tak trochę odświętnie, koszula, sweterek. Chciałbym życzyć Wam z Neogarażu, tutaj stojąc przy gaziku, przy marzeniu mojej córki, żeby takie marzenia spełniały się Wam, żeby wszystko takie, co sobie wymarzycie, co wymyślicie, kiedyś do Was przyszło, przyjechało, jak choć taki zaprzęg na przykład czteroosobowy, jakby takie renifery w gazika pełnego prezentów Wam przywiozły, to takich świąt Wam życzę. Spokojnych, radosnych, miłych, sympatycznych, takich tylko dla Was, dla Waszej rodziny, dla Waszego spokoju. Świętego oczywiście jak najbardziej, żebyście sobie mogli odpoczywać, żebyście sobie mogli troszeczkę pomyśleć o motoryzacji, o planach na przyszły rok, chociaż noworoczne życzenia to zupełnie coś innego. Na razie świątecznie. Ja z rodziną czmycham na Mazury i Wigilię, pierwsze i drugie święto spędzimy sobie w klimacie mazurskim, w lesie zaszyci przy kominku. Zresztą na pewno jeszcze coś wrzucę Wam, poinformować Was o tym. A na razie Wam życzę i Waszym rodzinom najcudowniejszych, najwspanialszych świąt, jakie możecie sobie wyobrazić, żebyście byli radośni, szczęśliwi, żebyście mieli dużo spokoju, takiego świętego, oddechu troszkę. A jeżeli będziecie chcieli sobie zajrzeć, Gazika jeszcze odwiedzić, to nadal w Neogarażu będziecie mogli to zrobić, bo jeszcze chwilkę tutaj postoi, więc wpadajcie jakby cokolwiek. A na razie pięknego, cudownego, świątecznego nastroju i świątecznego czasu Wam życzę. Czuj duch! Także w święta.